Cześć, z tej strony Cloud, a to jest Call of Duty Modern Warfare dwa. Gramy dzisiaj U M P czterdzieści pięć. Ciekawe, jak będę bardzo lamił. Już Harrier pewnie lata. Ojej, co ja robię? Sorry chłopie, sorry. Ech, bardzo, bardzo dawno nie grałem. I szczerze powiedziawszy boję się, bo pewnie będę lamił okropnie. Hmm. Przynajmniej w końcu mam sześćdziesiąt klatek, które nie spadają. Hmm, to w ogóle mamy graczy? Mamy. Nie mogę nikogo znaleźć? Wow. No, spadki, spadki. Spadkami. Ale...
Watch out, grenade!
No i niestety oczywiście muszą moi kochani... O, tak. <laughs> Wszedł, a ja go, ja go obejdę. O, żeby dupę. Czekaj, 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 czekaj. Cholera. No, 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 no. No, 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 no. Kurde. Tak. Pieprzeniec, kurczę, chodzi z tarczą. Żeby go można było... I proszę bardzo. Zapłacone. Ło. Ale tu mało brakowało. Hmm. Niestety. Te, a. To jest gra na kampienie. Hmm. Mi się to bardzo nie podoba.
Watch out, grenade!
Hmm. Cały czas zapominam, że używam tego. I naprawdę, to jest dziwne. Bo tu nikogo nie widzę. Tylko tego jednego typa z tarczą. Hmm. Trochę nas zbeształ z gównem. Ale... O, co jest?
Harriers inbound.
A. No nie wierzę po prostu z typa.
Heads up, enemy U A V spotted.
No, przesuń się, przesuń się. Hm.
Strasznie, straszne. Strasznie lamię. Tyle wam powiem. Hmm. A oni kampią. Autentycznie i... Hmm, no właśnie, mówię. Siedzą w jednym miejscu i kampią. Co mi się strasznie nie podoba.
Friendly Apache inbound.
Ten Apache. Heh.
Enemy care package incoming.
Tutaj było, aha, tutaj było to przejście. Wyjdzie? Jak myślicie? Powinien wyjść. Nie. Czeka tylko na mnie. Ło! No tak, po co wychodziłem? Hm. Cały czas się zastanawiam. Strasznie mało ludzi gra. Tutaj też nikt nie grał.
Good night.
Dwóch poszło. Ach, dobra. Przynajmniej coś. Ten pada. Tu siedzi.
Friendly Predator missile incoming.
O! Jeszcze z Akimbo niestety siedział. Czego strasznie nie lubię. Ale... Niestety tak ludzie grają.
Enemy care package incoming. Hostile jamming our radar.
No co jest, kurczę? Aj. No. Trudno się mówi. I tak powinniśmy to wygrać, chyba że będziemy totalnie lamili.
Ło, popatrzcie. No, ale jest okej.
That's how it's done. Nice job, Rangers.
Strasznie słabo mi poszło. Hm. Tam przynajmniej dobrze dał radę. siedem na dziesięć. Bywam. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.